Krople porannej rosy jeszcze trzymają się na trawach, ale zaraz słońce się i wiatr o nie upomnie. Już chyba niedługo, jak ulecą w powietrze i będą sobie jako te drony mogły oglądać to, co się dzieje dookoła. Kilka dni temu ten test cierpliwości, żeby spojrzeć sobie na to miejsce w promieniach słońca, niestety został przerwany przez pieski, które upomniały się o całe to miejsce. No i raczej trzeba było się ewakuować. Okazało się, że i tak nie doczekałbym się słońca, bo te rachityczne przebłyski szybko zniknęły gdzieś za zasłoną chmur. No, a miało to być otwarcie wycieczki wzdłuż niebieskiego szlaku. Była zielonym, to musi się znaleźć miejsce też na niebieski. No i znalazłem sobie taki punkt, co by spojrzeć na południową granicę parku. Ta linia drzew, no to granica parku. Już sąsiaduje tylko z polami. I od wschodniej strony, no to już granica podchodzi aż pod samą szosę w Zaborowie. dwudziesty trzeci październik. Temperatura podnosi się do około dwudziestu stopni. No to w tą ścianę, w tunele niebieskiego szlaku.